Dzisiaj o kolejnej bardzo ważnej postawie w życiu duchowym. Serdecznie zapraszam. Moi drodzy, witam Was na kolejnej uczcie przed śniadaniem. Zobaczcie, jak szybko minął ten ostatni tydzień, ale naprawdę muszę Cię pochwalić, muszę Ci pogratulować, że pomimo tego upływu czasu Ty trwasz, odznaczasz się gorliwością, dajesz radę. Naprawdę jestem z Ciebie bardzo dumny, a jeszcze bardziej dumny jest z Ciebie Pan Bóg, Matka Najświętsza, całe niebo bije Ci brawo, że dajesz radę i tak pięknie dbasz o wiarę, nadzieję i miłość. Dzisiaj, o tym jeszcze będę mówił, właśnie usłyszymy to ostatnie zdanie. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Twoja postawa dbania o dar wiary, o dar, który otrzymałeś, otrzymałaś na Chrzcie Świętym, jest naprawdę piękną postawą i dojrzałą postawą. Słowo Boże rozwija Twoją wiarę. Słowo Boże karmi Cię potrzebnymi łaskami, karmi Twoją duszę. I na pewno, jeżeli będziesz wierny, wierna tym postawom, to te słowa będą odnosiły się do Ciebie nie w zdaniu pytającym, ale w twierdzącym. Syn Człowieczy znajdzie wiarę w Twoim sercu, gdy przyjdzie. Gdy przyjdzie tu i teraz. I o tę wrażliwość módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za piękne świadectwo wiary, wytrwałości, gorliwości tych, którzy są obecni na uczcie przed śniadaniem. Błogosław tym, którzy są obecni tutaj dzisiaj, którzy byli obecni przez ostatni tydzień, ale i tym, którzy będą nadal przez te najbliższe dni, którzy będą chcieli październik przeżywać i z różańcem, ale także ze Słowem Bożym. Niech te rozważania, niech Twoje Słowo buduje w nich przede wszystkim łaskę wierności i wytrwałości dobrym postawom, które pomagają przybliżać się do Ciebie. O tę gorliwość modlę się przez niepokalane serce Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania Ewangelii z niedzieli, rok C. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus opowiedział swoim uczniom przypowieść o tym, że zawsze powinni się modlić i nie ustawać. W pewnym mieście żył sędzia, który Boga się nie bał i nie liczył się z ludźmi. W tym samym mieście żyła wdowa, która przychodziła do niego z prośbą: obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Przez pewien czas nie chciał, lecz potem rzekł do siebie: chociaż Boga się nie boję, ani z ludźmi się nie liczę, to jednak, ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją w obronę, żeby nie nachodziła mnie bez końca i nie zadręczała mnie. I Pan dodał: słuchajcie, co mówi ten niesprawiedliwy sędzia. A Bóg czyż nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego, i czy będzie zwlekał w ich sprawie? Powiadam wam, że prędko weźmie ich w obronę. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? No właśnie, czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Co zrobić, żeby znalazł wiarę na ziemi, żeby znalazł wiarę w naszych sercach? Jezus opowiedział swoim uczniom przypowieść o tym, że zawsze powinni się modlić i nie ustawać. Nie ustawać. To jest bardzo ważna postawa, bardzo ważna cecha, jeżeli chodzi o budowanie naszej wiary. Kiedyś podczas pewnych rekolekcji widziałem taki obrazek człowieka, który szuka wody. Pod ziemią, tam kilka metrów jest woda, jest źródło. On ma wiertło i wierci w jednym miejscu metr, nic nie ma, zniechęcił się. Wierci w drugim metru, półtora metra, wierci, wierci, znowu nie ma nic, zniechęcił się. Idzie dalej, idzie dalej, tam wierci metr, tam pół metra, tam jeszcze może więcej, czasami mu się nie chce, no to mniej jest zmęczony i idzie z miejsca na miejsca i traci energię i się zniechęca. A jest druga postać, która stoi w jednym miejscu i w jednym miejscu wierci, wierci, wierci metr, 2, 3 metry i wywiercił i ma wodę. Dowiercił się do źródła. Właśnie nie ustawać, ale w jedną stronę, a nie, że my, moi drodzy, szukamy czegoś nowego, szukamy nowych wrażeń. Tutaj jest fajnie chwilę, ale dobrze, to nam się znudzi, Wypłyci się, to te emocje, które też temu towarzyszą, uczucia gdzieś się skończą, przemijają, ponieważ uczucia, emocje są zmienne. A moi drodzy, właśnie ta postawa tego wiercenia w jednym kierunku. Powinni się zawsze modlić i nie ustawać. Czyli o co chodzi z tym jednym kierunkiem? Chodzi o to, żeby mieć jakieś dobre postanowienie codziennej modlitwy, codziennego rozważania Słowa Bożego, spowiedzi świętej co pierwszy piątek, czy po każdym grzechu ciężkim, co niedzielnej mszy świętej, komunii świętej. To są takie podstawy, filary. Tego się trzymam i dzień w dzień, czy się pali, czy się wali, ja o to dbam. Nawet jeżeli nie odmówię części różańca, 5 dziesiątków, to odmówię dziesiątek różańca. Ale pomodlę się, nawet jeżeli nie mam czasu wysłuchać rozważania, czy przeczytać rozważania Bożego Słowa, przeczytam Ewangelię z dnia, przynajmniej tyle, ale właśnie wiercę, wiercę, wiercę i to jest ta postawa nieustawania. Ale dzięki temu krok za krokiem idę do przodu. Nawet jeżeli jestem zmęczony, nawet jeżeli jestem zmęczony, a idę w jakąś stronę, to jeżeli zrobię te 10 kroków, czy przejdę ten 1 kilometr, a nie 10 kilometrów, to jestem o ten 1 kilometr bliżej. Ale to jest niesamowicie ważne. Czasami trzeba może zwolnić tempo, iść wolniej, żeby zregenerować siły, ale iść, ale iść, ale iść. I moi drodzy, ta wierność jest bardzo ważna, żeby wypełniły się te słowa. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Tego Ci życzę. I niech Twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie komentarz: Panie, chcę być wierny dobrym postanowieniom. Panie, chcę być wierny dobrym postanowieniom. Dzisiaj w niedzielę o godzinie 18 w parafii Łańcut Fara za wszystkich darczyńców odprawię mszę świętą jako moje podziękowanie za Wasze wsparcie duchowe, modlitwy, cierpienia ofiarowane w intencji też tej ewangelizacji w internecie, za wszystkie dobre słowa, budujące słowa, za czasami i też oczywiście słuszne, mądre uwagi, także za Wasze wsparcie materialne. Bez tego nie byłoby tego wszystkiego. To są bieżące opłaty za internet, za prąd, czasami trzeba jakiś kabelek dokupić, coś tam, jakaś żarówka spali. To są opłaty za programy komputerowe, które kiedyś to wyglądało tak, że się kupowało program raz i on był na lata, a teraz zazwyczaj to wygląda tak, że trzeba go co jakiś czas opłacać. To są tak zwane subskrypcje, na przykład miesięczne, kwartalne czy roczne. Też są, moi drodzy, czasami nowe programy wchodzą, lepsze technologie. Tutaj także z tego staramy się jakoś korzystać. To są też właśnie opłaty za montażystę, za grafika, za te sprawy bieżące. Bardzo Wam dziękuję, że to wszystko dzięki Wam może funkcjonować i moim wyrazem wdzięczności jest ta msza święta, którą odprawię za wszystkich darczyńców przez wstawiennictwo świętego Józefa w Waszych sprawach materialnych. Łańcut Fara, godzina 18, niedziela. Zapraszam dzisiaj na wieczornik i jutro na ucztę przed śniadaniem, a na cały dzień. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.